Halo, halo, dzień dobry moi kochani, z tej strony Gimpson, ale razem ze mną jest Royson.
Witam serdecznie.
Oraz Kolekson Ignatson.
O Jezu, jaki cringe, ja pierdolę, cześć.
Jest również z nami Alienson.
Hejson!
Oraz Kajenson.
Jameson!
Siemaneczko.
Łapkenson.
Łapkenson, Łapkenson w
Nie, błagam.
Subson.
górkenson, jeżeli chcecie kolejny odcinkenson.
Jimson!
Pamiętajcie o Subson.
Subs. <laughs> Ale to jest żałosne.
Błagam, nie, błagam.
Nie, nie, to już jest źle, panowie.
Jakie to jest żałosne. Ej, pod to jeszcze trzeba podrzucić tę muzyczkę ze wszystkich funny moments na świecie, że zawsze jest jedna ta sama muzyczka.
Wiemy są. Tak.
Jakie są najdziwniejsze uzależnienia na świecie?
O nie, widziałem to już. Piękne, Kacper.
Jakie są najdziwniejsze uzależnienia na świecie?
<laughs> Piękne. Zajebałeś ojcu wódkę z kolą, jak nie patrzył. <laughs>
Nie smakuje jak przefiltrowana kawa. O! To smakuje.
Mandzio. Bardzo dobre. Ech, mój mem znowu nie ma 300 w 1H. Gimper, zmienimy na 330. <laughs> Piękne. Gimper wprowadza hashtag skillsy. 12-latek potrafiący <laughs> robić salto. I ta typiara taka, która bije. Ej, nie widziałem tego, dobra. O nie, co to jest za zło? Karolina, co ty zrobiłaś? Karolina! O nie, co jakoś ci nie ufa. <laughs> Co z tym Bilonem boi? Dlaczego on tak wcale nie wygląda, mój pieseł kochany? Prawda, piesełku? No nie, Bilon tak westchnął. To jest mistrz, to jest master, przepraszam. <laughs> I ten gruby stąpiał. Tak, gruby to widział i śmiał się z tego, bo mu pokazałem, <laughs> jak zresztą wszyscy wago. Bardzo ładne. Aż mi włosy na głowie stanęły. Co ty pierdolisz? <laughs> Ten gruby zago. A znając grubego, to wcale nie jest nieprawdopodobna sytuacja, żeby on coś takiego napisał, to jest najlepsze. Order Witolda Pileckiego, bo on spierdolił z Auschwitz, a ty spalisz skład. Boże, co to za przekmina. Ale dobry, taki historyczno-pociskowy memik, więc spoko.
Patrzycie czasem na kogoś i myślicie, co tam mu siedzi w głowie.
<laughs> Co? Co to za densy? Jezus Mary. Chore. I budowlańcy <laughs> znowu, i balkonik bez drzwi. A to taki fajny balkonik. Gimper un ban please. Pulsometr. Czemu pulsometr? Chyba że serduszko po prostu chciałeś wstawić. Ale co ja tu widzę? Ja tu widzę play w lewym górnym rogu. Najlepsza sieć w Polsce, pozdrawiamy. I bateria ci pada, mordo, musisz coś tam podłączyć do ładowania. Kiedy masz wciśnięty caps lock, ale pierwszą literę klikasz shift. <laughs> Ej, to dobre. Tutaj się modlę znowu. Kiedy zapomniałeś o inteligencji i dajesz wszystkie punkty w siłę. <laughs> I ta główka malutka. Piękne. Kiedy każdy chwali się swoimi umiejętnościami, a ty jedyne co potrafisz to grać Yasuo i ruchać innym matki. Bardzo dobre, Ewa. Kiedy grasz z koleżankami w butelkę i przed grą pytają się, czy jak wylosują ciebie, to mogą przybić ci piątkę zamiast cię pocałować! Nie! Ej, smutno mi się aż zrobiło z tego powodu. <laughs> Musi być tak strasznie smutne. Jak gdzieś coś takiego. Ja będąc świadomym swojej urody, właśnie dlatego nigdy nie grałem w butelkę. Order owsiaka, bo zanim będziemy tęsknić, ja za tobą, nie!
O nie! Umieram, umieram dzisiaj. Amerykański YouTube, Freeze mniej więcej krótko. Ale dobre, nie wiedziałem tego wcześniej też. Pięknie, ja to szanuję. Ja p***ole, ile będzie grzybków. <laughs> Dobre. <laughs> What the fuck? Ej, dobre, ze mną takiego nie zrobili.
O kurwa, ale wyjebało.
<laughs> Ej, to dobre, jeszcze raz.
O kurwa, ale wyjebało.
I ten box jeszcze taki niewzruszony. Kurwa, ale wyjebało.
Ale
Czy uda nam się schudnąć? Nie.
Ej, to mnie zaskoczyło. Kiedy budujesz największą na świecie sieć fortyfikacji, a Niemcy przechodzą naokoło niej i zajmują Paryż. Excuse me, Wadel. <laughs> Piękne! To są takie memy, za które walczyłem. Quality memy na hajsach, nareszcie. Tego potrzebowaliśmy. Tomku, ja dziś tylko jednego i do domu. 4:35. <laughs> Mamiko wąchająca sos. Złoto. Tomku, ile to 2 plus 2 razy 2? 8. Nie, to nie jest 8. To jest 6, halo. A pozdro pelikany XD. Dobrze, dostajesz plusa. Tylko play. Ratatatatata. Wysłałem to do pani z playa i odpisała ha ha ha. To miłe, rozbawiłeś, więc brawo, <laughs> brawo Dawidzie. Mem dobry. PUBG, Fortnite. <laughs> To trochę prawda. <laughs> To jest dobry memik. To jest dobry memik, ja uważam, że jest to trochę prawda, więc Arku, bardzo dobra robota.
Mogę ci zajebać w łeb. Chcesz?
Napierdalaj, wal.
To zajebie.
<laughs> O nie! A to stare, to już było coś takiego. Dokładnie z tą muzyczką. Izak przestał grać w Fortnite i od razu zarucha. Gówno wytwarzało jakąś magiczną barierę na nieruchanie. Całe szczęście, że przestałem. Mówi 30-letni Piotr Skowerski. Ej, to jest dobry memik nagle. Kochanie, kto nasrał w kuchni tygrys, ale my nie mamy tygrysa. <laughs> To jest taka też parafraza. Czemu znowu jesteś liderem konwersacji? Co to są za filiżanki w ogóle? O co tu chodzi? Kim są ci ludzie? Czemu ja nie jestem?
Wy hajsy, a ja mam taki pomysł, nie wiem, może głupi, może mądry. A co gdyby zrobić mema, że jestem ja i wiecie, coś będę jadł i to będzie dziwne lub dużo tego będzie, bo wiecie, bo gruby jeszcze takich memów nie widziałem, więc może głupie i nieśmieszne, ale ja nie wiem, musicie poradzić. Hashtag autorskie, bo mój pomysł. <laughs> To jest okej. Kiedy razem z kolegą nie uczyliście się na sprawdzian z matmy, ale na lekcję przychodzi wychowawczyni poinformować, że macie zastępstwo, bo pani miała wypadek. Kiedy Stauffenberg kładzie obok ciebie teczkę, po czym szybko wychodzi z sali. Jaki dobry historyczny żarcik, bardzo szanuję, bardzo dobry, powysyłałem to już po znajomych w ogóle. Tak, to prawda, to jest bardzo dobre. I przykro mi, że takie rzeczy mają mniej polubień niż jakieś głupoty, ale dobrze, że coś takiego się pojawia, jak najwięcej takich quality memików. To jest bardzo, bardzo dobre. O nie! Szymon, co ty narobiłeś najwyżej? Ten gąciarz taki hi hi hi. Hi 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 jest. A! Niepowstrzymany. Ta, to jest hardkorowa muza. Nowonarodzony kangur jest tak mały, że zmieści się na łyżeczce. <laughs> I mandzio. Zło, ale dobre zło.
Yeah?
<laughs> Boom! <laughs> Bardzo trafne. Jan Siczek coś wykonał. <laughs> Tego się spodziewałem dokładnie. Marty Linkiewicz. Iwona Pawlowicz. 4.
4.
4, 4 myślę, że dała. Andrzej Grabowski 7.
7.
Ola Jordan 6.
6.
No, dobrze.
<laughs> Dobrze, zgadzam się.
Wielkie umysły myślą podobnie.
<laughs>
Mamy to. Tak, więc takie oceny obstawiamy. Jakie dostaliśmy, to zobaczycie i tyle. To jest tak dobre.
To jest hit! To jest hit, to jest hit.
Jeszcze raz.
Jeszcze raz, jeszcze raz to puśćmy.
Jeszcze raz.
<laughs>
A jeszcze idealnie. W tym miejscu, gdzie ty lecisz, jest ten Spider-Man po prostu wklejony.
Idealnie w tym jest. Tak.
To jest tak fajne.
Tak, to jest super, to prawda.
<laughs> I Mario. To jest tak dobre.
Dobre.
Musimy mu to pokazać.
Dobre.
Nie, to jest tak sympatyczny, fajny człowiek jeszcze Mariusz, naprawdę.
No, no, on jest po prostu super. <laughs>
<laughs> To jest tak złe.
To jest super.
To jest tak straszne.
To jest super, to jest mój humor. <laughs>
Iwonka, nie sięgaj po 4 punkty więcej. To się źle skończy. Kiedy pytasz psa, co je, on zaczyna rzuć szybciej. <laughs> A zawsze tak jest, że jak pies coś dorwie i tak patrzysz na niego, on się orientuje, że go zobaczyłeś, nagle tylko jak najszybciej i zaczyna spierdzielać.
Tak, zawsze. Tak. <laughs> Tak, to prawda.
Idealnie. <laughs> To jest tak dobre! Jeszcze tak idealnie stanęłaś, co mam jak Freddie Mercury w teledysku, nie?
To jest brawo. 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 Tak.
100%.
Super. Kto to?
Idealnie. 24 tysiące lajków w ogóle, Maciek.
Maciek. Maciek. Mua.
Bardzo dobrze, Maciek. O nie! Co to? <laughs> O nie! Nawet nie wiem kiedy... A to jest mina z naszego filmu chyba w pewnym momencie zrobi...
No tak.
<laughs>
To jest git.
Co to jest za mina w ogóle? Najgorzej. Cześć, jestem Ania, też mam 12 lat.
To tam poklikasz.
Poklikamy. Cześć Aniu, tu Wojtek.
Poklikamy.
Też mam 12 lat. Chętnie cię poznam. Co wy z tą stopą wymyślacie? Wszystko spoko, nic mnie nie bolało, proszę nie szerzyć herezji. Ta, nagrałem, bo znaleźć zdjęcie i teraz musisz się wypowiedzieć jako profesjonalistka, czy złamałem stopę. To musiało boleć. I tutaj jest mina moja.
No <laughs> to jest dobre.
A ty wyglądasz, jakbyś ręki nie miała z kolei.
<laughs> Dwie kaleki. No kurde, trochę wygląda jak ta Daniela Magicala. <laughs>
<laughs> Jest wklejona tutaj już. 100%.
No.
<laughs> Co? Co to ma znaczyć w ogóle? Co to za tarata? Nie wyrażam zgody, Albert. Wyrzucić mnie to stąd.
Tępa napompowana szmato.
To ty będziesz, kurwa, napompowana.
<laughs> Szymon, królu, uwielbiam cię, jesteś moim mistrzem. Kiedy mama kazała ci pilnować młodszego brata, ten mały sfer zaczyna cię... <laughs> To Orwell wygląda, jakby miał mi gonga zaraz sprzedać.
To dobre. No, to prawda, super.
Halinka, patrz, to teraz tańczy. No to nawet...
<laughs> No przecież Andrzej, no.
Ej, no tak, bo to Andrzej chyba. Ja teraz złapałem i dyszka <laughs> jest od Andrzeja.
I Dyszka. No.
Jak poleciał! Jeszcze raz. Jak go odrzuciło, mój Boże, jak dobrze.
Kurde, dobrze siedzi. I idziemy ją przetestować. 3, 2, 1. O cholera!
Bardzo źle. Och, jak źle. Bardzo, bardzo, bardzo źle. Kiedy urodzi ci się dziecko? Hashtag autorskie. No nie zawsze. To różnie bywa, <laughs> słuchajcie, w życiu. I nie zawsze takie autorskie, jak nam się może wydawać. Kiedy rodzeństwo mówi, ledwo ci dotknąłem. <laughs> O nie, co to jest za kompilacja? Tutaj lep, tutaj krew, tu złamane, tutaj ciąża. <laughs> Co to jest za chore szajse po prostu. Ja, mamo, mogę sida? Mama, mamy sida w domu, sid w domu.
Mam na sobie sweter. O nie! Gimper stamtąd zaczął rapować w tym samym momencie co ja, tak się nie dzieje. O nie. Mam na sobie sweter, wali trochę potem, rozkładam ramiona, jestem samolotem. Jezus Maria, ten se tańczy do tego. Oh.
Hajsy co najlepszego dropnęły w meczu. Nie wiem, to na przykład dropnąłeś bana na grupie.
Ej, to dobre akurat.
Dropnięty z tej grupy, przyjacielu. Były.
Ej, to było sporo, podobało mi się. Ale czy taka poważna mi tak... Przyjacielu. Były.
Dlaczego jak nie zaczynałem głosować? Kto to wrzuca coś takiego? Ktoś, no to nie, o no i chuj uciekło mi, no dobra. Wy też się boicie nie dostać bana?
To śmieszne akurat. Tak. Chociaż to wyglądało trochę jak zrobione celowo, ale nie wiem.
O Jezus, to jest ona, tak? Zuzia Gałczyńska.
Tomek!
Wyglądasz jak kobieta.
Tomek!
Bo tu se inaczej.
Młoda dziewczyna w trakcie dojrzewania, ty jebany głąbie, przepraszam. Nie mówisz takich rzeczy ludziom.
No. Tu se wyglądasz jak dziewczynka, no ale...
Bo miała dłuższe włosy.
A to się tak obcięłaś, kurczę, strasznie, strasznie nietypowo.
Brawo, tak się obcięła, no. Doskonale, geniuszu.
Że tak powiem. Naprawdę, wyglądasz troszkę jak chłopak. Bardzo, bardzo wyglądasz jak chłopak.
Tomek! <laughs> No nie, dlaczego on to dalej robi?
Tak no offense, nie?
Tak no offense jak coś, nie, mordo? Tak no offense.
Czy jesteś gotowa, żeby zadecydować o losie hajsowników?
Fajny fryz.
Tak, ciągnij tak mocno, jak ciągnąłeś Jasiowi.
A, nie, <laughs> nie. 94 sekundy potrzebowałeś, Tomaszu Działowy. Co ty narobiłeś?
Nikt nie może o tym wiedzieć, krówko. Przepraszam, ona jest czasami troszeczkę wulgarna. Szmatu pierdolona.
Nie, Tomek z przeszłości, przestań. Nie. O nie, o nie, boję się tego oglądać dalej.
Jakby to nie było ustawione, to ja bym to wywalił.
Co robisz? A dlaczego nie Gimpera?
Bo jest głupkiem.
<laughs> O nie!
50 tysięcy razy. Bo jest głupkiem.
Co robisz?
Oglądam Stu.
A dlaczego nie Gimpera?
Bo jest głupkiem.
Wszystkich fanów Madzi zapraszam. Magdalena Maria Monika Fan Club.
Wbijaj tam.
Magdalena Maria Monika Official Fan Club. Dziękuję bardzo za 29 lajków. To zaszczyt być w fan klubie Madzi. Pozdrawiam. Mi nie pasuje ten styl, a wam?
Mi pasuje.
Dla mnie jest super. Pozdrawiam.
Z rodzinką.
Krótko.
Super zdjęcie, pozdrawiam z rodzinką.
Kociaki moje, The Sims 4 w sobotę o 15, a Minecraft co tydzień o 15 przed platami. W ten czwartek będzie bez modów. Szkoda, że bez modów.
Szkoda, że bez modów. <laughs> Tak. Wielkie umysły myślą podobnie.
Smutna buzia. Rafał, ach te twoje opowieści.
Ach, ten Rafał.
Kurczę, ten Rafał to wariat.
Życzę wszystkiego dobrego, mam nadzieję, że się podobało. Trzymajcie się ciepło, pa pa.